Co prognozujesz, jeżeli chodzi o ceny energii w końcówce tego roku versus nowy prezydent Polski?
Mhm. Widzieliśmy już rzecz, która mogła się wielu wydawać niemożliwa. Już Polskie Stronnictwo Ludowe apeluje do prezydenta, że może razem z nim przeprowadzić ustawę, która doprowadzi do obniżki cen energii. Nie wiadomo, na czym miałaby ona konkretnie polegać. Są co najmniej dwie opcje. Pierwsza dostępna od ręki i faktycznie trudno będzie sprzeciwiać się takiemu rozwiązaniu, nie licząc oczywiście ministra finansów, który musi dbać o finanse publiczne, bo może chodzić o obniżkę VAT-u. Komisja Europejska w kryzysie energetycznym pozwoliła państwom członkowskim obniżać stawkę VAT na energię elektryczną z 23 do 5% i także środowisko eksperckie zajmujące się tym tematem wskazuje, że to jest nisko wiszący owoc, po który może sięgnąć prezydent, tym bardziej jeśli zyskałby wsparcie z wewnątrz koalicji, właśnie ze strony Polskiego Stronnictwa Ludowego, które nie mówi jednym głosem z drugą częścią trzeciej drogi, czyli z Polską 2050 i tutaj największym hamulcowym będzie pewnie minister finansów, który ze smutkiem patrzyłby na ucieczkę tych miliardów, które są potrzebne do łatania dziury budżetowej.